There's a world inside my head. I get lost in here from time to time. No one has a spare key, the only one is inside of me. Go. I don't really dare to escape. Fall out in and out of space. So I stay. Hey. Oh, here we go. It's overflow. I don't really know what's on, 'cause I'm a restless soul. Oh, here we go. It's overflow. I don't know where to go. Yeah, I'm a homeless soul. There's a war in me tonight. I try to stop it by escaping it. This game has lost its fun. Bring me out, take me down. Hey, I don't really dare to escape. Fall out in and out of space. So I stay. Hey. Oh, here we go. It's overflow. I don't really know what's on, 'cause I'm a restless soul. Oh, here we go. It's overflow. I don't know where to go. Yeah, I'm a homeless soul.
Mama przerwane pogaduchy, ponieważ jestem tak trochę zmęczona. Robię tę reorganizację od godziny 13, zaraz zbliża się godzina 19, a za mną 5, 6, 7 półek, nie wiem, max 7 musiałabym policzyć. I na pewno to, co wiem, 2 minuty materiału, ponieważ na bieżąco montuję. I właśnie ogarnęłam, że chyba muzyka, którą wykorzystałam w tym filmie, to muzyka, z której korzystałam chyba 2 lata temu przy jakiejś reorganizacji, więc mówi się trudno i żyję dalej, ale uznałam, że ona jest bardzo fajna, taka jesienna, fajnie wprowadza w taki jesienny klimat, taki fajny vibe daje, więc no trudno, niech już będzie. Także jeżeli chodzi o reorganizację, zaraz do niej wracam, chociaż szczerze powiedziawszy, zamiast układać książki, wolałabym chyba czytać książki Ali Hazelwood. Ja naprawdę nie znoszę robić reorganizacji, ale muszę ją zrobić, ponieważ przyszła do mnie ostatnio książka Zaklinacz Śmierci Cindy Williams Chimy. Jest to mój patronat medialny, książka, którą bardzo gorąco polecam. I czwarty tom serii Starcie Królestw, która składa się, to jest ten czas, kiedy będą przejęzyczenia. Składa się z 4 tomów, tom trzeci to Zaklinacz Burz, tom drugi to Zaklinacz Cieni i gdzieś tutaj powinna mieć Zaklinacza Ognia.
I mam Zaklinacza Ognia i to jest Zaklinacz Ognia. I jest to seria, która kontynuuje serię Siedem Królestw, czyli tą pierwszą serię Cindy Williams Chimy, od której zaczęła się moja miłość do tej autorki. I teraz będę szukać Króla Demona. Po prostu Siedem Królestw. Felsmark, Rajza, Han, nie no po prostu, jak wiecie, ja uwielbiam bardzo mocno tę serię. To jest świetna seria fantasy, taka dla, myślę, nie wiem, 12-, 13-latków, 14-latków. Taka seria, od której można rozpocząć swoją przygodę z fantastyką, bo mamy tutaj i fajny wątek miłosny i naprawdę świetny świat, świat, z jakim nie spotkałam się w jakiejkolwiek innej książce. Na przykład mamy tutaj pewne królestwo, chodzi o Felsmark i tutaj linia tronu, to wszystko jest dziedziczone w linii, to znaczy tron dziedziczony jest w linii damskiej, żeńskiej, kobiecej. I właśnie to jest fajne, że też na przykład gdy następczyni tronu zagraża jakieś niebezpieczeństwo albo królowej, to poprzednie królowe Felsmarchu objawiają się jej pod postacią wilków, pomagają. Nie no, po prostu naprawdę bardzo mocno kocham Króla Demona i opowiadałam Wam o tej serii na moim kanale nieraz. Jeżeli chodzi o Króla Demona, on też składa się z 4 tomów. Tutaj mam jeszcze Tron Szarych Wilków, Karmazynową Koronę i jeden tom mi zginął, tak mi się wydaje, nawet nie wydaje, po prostu wiem, że ten tom mi zginął, ten tom jest tutaj i tym tomem jest Wygnana Królowa. Więc oczywiście Karmazynowa Korona to był ostatni tom serii Starcie Królestw, Siedem Królestw i po tej serii następuje seria Starcie Królestw, to jest właśnie ta nowa seria Cindy Williams Chimy, seria, której akcja rozgrywa się jakoś 20-25 lat po wydarzeniach opisanych na kartach Karmazynowej Korony. Mamy tu kolejne pokolenie bohaterów, mamy tutaj córkę oraz syna Rajzy i nie powiem Wam kogo, żeby tutaj nie spoilować, przeczytacie sobie Króla Demona, będziecie wiedzieć, czyimi dziećmi są Adrian oraz Alisa. Więc jeżeli chodzi o tę serię, ona naprawdę w bardzo fajny sposób, tutaj Lara pomaga mi z układaniem książek, jeszcze musisz chwilę poczekać, <laughs> chwilę jeszcze pogadam i zaraz będziemy układać książki. Więc tutaj nasi bohaterowie, oni kontynuują, powiedzmy, o co chodzi, bo tutaj mamy wojnę. Tu mamy wojnę pomiędzy królestwami, to wszystko, co zostało zapoczątkowane w Królu Demonie, mamy w Starciu Królestw i niby teoretycznie nie musicie czytać tej serii przed sięgnięciem po Siedem Królestw, ponieważ mamy tutaj nowych bohaterów, ale z drugiej strony wydaje mi się, że jeżeli przeczytacie właśnie Króla Demona, przeczytacie tę serię, to pokochacie ten świat, ponieważ Cinda Williams Chima naprawdę świetnie wprowadza nas w ten świat i ten świat to jest chyba jednym z największych atutów jej książek, więc właśnie jeżeli chodzi o te książki, tutaj mamy przede wszystkim bardzo dużo bohaterów, ponieważ zaczniemy od początku. W Zaklinaczu Ognia poznajemy Adriana, który jest synem Rajzy i nie powiem kogo. Poznajemy też Jennę, która ma taki tajemniczy znak na szyi i ona będzie związana z, powiedzmy, ona będzie miała wątek ze smokami. I ten wątek ze smokami jest całkiem spoko, bardzo mi się podoba. On został fajnie rozwinięty właśnie w Zaklinaczu Śmierci. Tutaj w końcu pojawia nam się więcej smoków, tych smoków jest 6 i one mają vibe takich smoków z Jak wytresować smoka, bardziej aniżeli właśnie smoków, nie wiem, z Gry o Tron. Na przykład jest taka jedna scena, jak Jenna i Adrian, oni mają się ku sobie i tutaj Więc ja naprawdę bardzo, bardzo lubię wątek smoków. W Zaklinaczu Burz z kolei poznajemy historię, przepraszam, w Zaklinaczu Cieni, za dużo tych zaklinaczy. W Zaklinaczu Cieni poznajemy z kolei Alisę, która jest siostrą Adriana, jak również on był Han, nie, nie Han, Halston Matelon. On był kapitanem przeciwnej armii, innego królestwa, bo tutaj generalnie rzecz biorąc mamy kolejne pokolenie bohaterów, bohaterów, którzy są już zmęczeni tą wojną, która trwa pomiędzy królestwami od 25 lat. Mamy tu bohaterów, którzy będą chcieli położyć kres tym wszystkim konfliktom, co nie będzie proste, zwłaszcza że ze wschodu nadciąga królowa Celestyna i z nią też tutaj mamy pewien wątek związany, rozwijany też na kartach Zaklinacza Burz, gdzie z kolei poznajemy pirata Ewana Strangwalda, tak nieco bliżej, bo ci bohaterowie, oni gdzieś tak trochę, wiecie co, tasują się na kartach tych książek, ale powiedzmy każdy z tych tomów pozwala nam nieco bliżej poznać tych bohaterów, więc tutaj bardziej poznajemy właśnie naszego pirata, którego bardzo mocno lubię. Do tego też Destina Karna, który jest moją ukochaną postacią i to, co on robił w Zaklinaczu Śmierci, za każdym razem, gdy się pojawiał, ja wiedziałam, że stanie się coś nieoczekiwanego, więc to jest totalnie moja najukochańsza postać z tej serii. Także jeżeli chodzi o Zaklinacza Śmierci, uważam, że to jest naprawdę świetne zwieńczenie całej serii. Bardzo mi się podobało, aczkolwiek pewne rzeczy bym trochę tutaj przedłużyła, na przykład sprawę cesarzowej Celestyny bym trochę bardziej rozwinęła. Mam wrażenie, że właściwie jedynym minusem tej książki, tej serii jest to, że ona jest za krótka. Właściwie to jest takie moje jedyne ale do całej serii. Serii, którą naprawdę bardzo mocno kocham i uważam za świetną fantastykę, zwłaszcza dla młodszej młodzieży, to to, że ona jest albo za krótka, albo ma za dużo bohaterów. Gdyby było mniej bohaterów, to myślę, że autorka mogłaby bardziej ich rozwinąć, albo też mogłaby ich bardziej rozwinąć, gdyby, dobra, było tyle bohaterów, ile tutaj mamy, ale gdyby te książki były najzwyczajniej w świecie trochę dłuższe, żeby rozwinąć bardziej, zwłaszcza na przykład tutaj wątek Jenny, trochę zabrakło mi tego rozwinięcia wątku Jenny, aczkolwiek te smoki bardzo mi się podobały i też trochę Celestynę, tą sprawę z Celestyną trochę inaczej bym zakończyła, ale cała reszta bardzo mi się podobała, więc ja specjalnie nie mówię za wiele o Zaklinaczu Śmierci jako o tym tomie, nie robię żadnej recenzji tego tomu, ponieważ wiem, jak ciężko omawiać czwarty tom jakiejś serii, która w gruncie rzeczy jest kontynuacją jeszcze innej serii, czyli tak jakbym musiała mówić o ósmym tomie jakiejś serii, wiecie, bez spoilerów naprawdę jest to bardzo, bardzo trudne do zrobienia, więc to, co mogę Wam powiedzieć, to to, że polecam Cindy Williams Chimę i to, że mam naprawdę ogromny problem z tym, jak te książki ustawić koło siebie, ponieważ właśnie mam tutaj te oprawy zintegrowane i oprawy miękkie i już starałam się to jakoś układać i kompletnie mi to nie wychodzi. Jakoś tak nie podoba mi się to zestawienie, więc chyba jednak dobrze, że wydawnictwo Galeria Książki wznowiło Króla Demona też w miękkich oprawach, więc będziecie mogli mieć w miękkich oprawach jedną serię i drugą serię i będzie to fajnie wyglądać na półce, a ja mam problem, a ja mam autentycznie problem, ponieważ nie mam zielonego pojęcia, co zrobić. Zastanawiam się, czy przypadkiem Zaklinacza Śmierci i całej Chimy nie postawić gdzieś tutaj, bo nawet fajnie mi się mieści i będzie stała koło mojego najukochańszego na świecie Angusa Watsona. Angus Watson to życie, to jest jeden z chyba z moich najukochańszych autorów z Fabryki Słów, więc też bardzo mocno kocham. Tutaj jest seria Nawiązująca do Wikingów, której co prawda nie czytałam, ale kocham. <laughs> To znaczy, wiecie, ja czytałam tę serię Czas Żelaza i ona bardzo mocno mi się podobała. To, co sprawił, to, co zrobił Angus Watson, sprawiło, że ja nawet pamiętam bohaterów Ulpius. Ulpius to nawet nie jest bohater drugoplanowy, ani trzecioplanowy. On jest czwarto, piąto, szósto, dziesiątoplanowy. Pojawia się przez sekundę, ale to jest taka sekunda, że zapamiętam ją do końca życia. Więc właśnie takich superbohaterów tworzy Angus Watson, więc przy okazji bardzo polecam. No i właśnie wracam do reorganizacji, bo chciałabym ją dzisiaj skończyć i ogarnąć jakoś tego Zaklinacza Śmierci, ogarnąć całą Chimę i całą Chimę gdzieś postawić, co też nie będzie proste, bo słuchajcie, jeżeli chodzi o Chimę, mam jeszcze, kupiłam sobie Children of Ragnarok. Jest to z kolei książka, która rozpoczyna serię nawiązującą do mitologii nordyckiej. I nie wiem, czy wydawnictwo Galeria Książki planuje wydać tę książkę u nas, ale bardzo chciałabym, żeby to zrobili, ponieważ ja uważam, że Chima powróciła w wielkim stylu. Naprawdę bardzo ta książka mi się podobała. To jest jedna z moich takich jednych z niewielu książek z mitologią nordycką, które polubiłam, bo ja i mitologia nordycka to trochę nie tędy droga, chociaż ostatnio objęłam patronatem jedną książkę nawiązującą do mitologii nordyckiej, to jest po prostu jakiś fenomen i wiem, że Danielle L. Jensen teraz też pisze jakąś taką dylogię nawiązującą do mitologii nordyckiej, więc to będzie po prostu coś niesamowitego, tak mi się wydaje. I gadałyśmy trochę o tej serii, gdy Danielle była ostatnio w Polsce. Dalej nie wierzę w ogóle, że spotkałam Danielle. To jest po prostu spełnienie marzeń i rozmawiałyśmy trochę o tej nowej serii i właśnie tam też będzie mitologia nordycka. Jak skoro to jest mitologia nordycka napisana przez Danielle, to podejrzewam, że też na pewno pokocham tę książkę. Więc co mogę więcej powiedzieć? Chyba nic. Wracam do reorganizacji. Trzymajcie kciuki, żeby poszło mi to sprawnie i żebym znalazła odpowiednie miejsce dla Chimy.
Never had the forbidden fruit. Never drank from the fountain of youth. Ooh, what a day, what a life. Ooh, what a day, what a life. Never care what the wise man said. All those rules were for someone else. Ooh, what a day, what a life. Ooh, what a day, what a life. I wanna run, I wanna run through the world, through the winds, past the field of our sins. 'Cause I wanna live a life. I wanna live a life. I learned how to speak words of honesty. Learn the language of myself again. Say Ooh, what a day, what a life. Ooh, what a day, what a life. I wanna run. I wanna run, run through the wild, through the woods, past the field of our sins. 'Cause I wanna live my life. I wanna live my life.
Daję znać, że jest 12:30, a ja dalej nie skończyłam reorganizacji. Już nie chciało mi się nagrywać tego, jak dopychałam książki. <laughs> Jak na przykład na tą półkę, nie no, wszędzie mam dopchane książki. Słuchajcie, nawet mam książki za książkami. Już wpychałam te, które stwierdziłam, że raczej mi się chyba nie przydadzą. Więc na jutro zostawiłam sobie tą półkę i tu będę starała się zmieścić całą czajmę. No i te dwie. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Muszę znaleźć miejsce dla Zaklinacza Śmierci, co będzie trudne, bo tutaj mam jeszcze książki, na stole tam mam jeszcze książki. No po prostu będę chować dalej książki za książkami oraz dla Shadow of the Fox polskiego wydania. Też muszę znaleźć coś fajnego, tylko naprawdę już nie mam zielonego pojęcia gdzie. Reorganizacja skończona i teraz myślę nad tym, żeby zrobić reorganizację reorganizacji, ponieważ chyba nie jestem do końca zadowolona z efektu. Następnym razem, jak będę robić reorganizację, to po prostu będę musiała poświęcić na nią zdecydowanie więcej czasu niż jeden wieczór i jeden poranek. Więc już Wam pokazuję półki i ocencie sami, jak mi to wyszło, czy Wam się podoba, czy może nie do końca. Zacznę może od mojej cudownej półki z wesperkami, za którymi kryją się, słuchajcie, inne wesperki, ponieważ tak to już jest z moją biblioteczką, że za książkami, które tutaj widzicie, kryją się inne <laughs> książki i nic na to nie poradzę. Albo mam je podopychane jak właśnie tutaj, albo schowane właściwie, wiecie co, za tymi książkami też są książki i za tymi książkami też są książki i będę musiała sobie zrobić teraz challenge, który będzie polegać na tym, że będziecie wybierać mi numer regału, półki <laughs> i książki i będę wyczytywać książki z mojej biblioteczki, bo mam tutaj dużo wspaniałych książek, między innymi patrzcie, Danielle L. Jensen. Ta półka akurat mi się udała. Obok Danielle L. Jensen znajdują się dwie serie, Nieugięta, która bardzo kojarzy mi się z Akademią Wampirów, dlatego tutaj ją wstawiłam. To są moje najukochańsze serie młodzieżowe ever, <laughs> więc zastanawiam się, co zrobić, jak przyjdzie Wieczna Wojna. Została mi godzina do skończenia Wiecznej Wojny. Tak bardzo mi się ta książka podoba, że obejmę ją patronatem medialnym. <laughs> No i właśnie Wieczna Wojna to oczywiście czwarty tom Królestwa Mostu, także gdy przyjdzie do mnie, będę musiała chyba wyrzucić podpalaczkę. Mam nadzieję, że ten tom nie będzie za gruby, chociaż on chyba będzie gruby. Nie wiem, jak to zrobię, ale to się przeorganizuje. Bardzo podoba mi się to, że pod polską Danielle L. Jensen Mam zagraniczną Danielle L. Jensen, więc no tutaj też tak ułożyłam te książki, bo nie miałam pomysłu, także będę musiała zrobić reorganizację reorganizacji. Natomiast jeżeli chodzi o Chimę, to jest moja półka z Chimą, na którą, jak widzicie, totalnie nie miałam pomysłu, więc też będzie reorganizacja reorganizacji. Ale postanowiłam sobie Chimę przede wszystkim postawić koło Sebastiana de Castella, bo Sebastian de Castell to życie, mój najukochańszy autor. Chimę też bardzo mocno lubię. Także błagam Was, czytajcie Króla Demona. To jest książka, która nie chce wyjść, schowała się. Książka, od której rozpoczęła się moja miłość do tej autorki, więc ta seria stoi obok serii, której jeszcze nie czytałam, coś tam z dziedzicami. Natomiast kontynuacja Siedmiu Królestw, które są naprawdę niesamowite, znajduje się jednak tutaj, obok Angusa Watsona, tak jak myślałam właśnie, koło Watsona będzie to sobie stało, razem też z Więźniem Labiryntu, bo nie miałam pomysłu na to, gdzie położyć tę serię. Swoją drogą nie pamiętam, co idzie w pierwszej kolejności, czy Rozkaz Zagłady, czy Kod Gorączki, będę musiała to sprawdzić. No i właśnie Chimę mam też obok Shannon, która znajduje się pod Shannon. To akurat jest chyba fajne, <laughs> więc Zaklinacz Ognia, Zaklinacz Cieni, Zaklinacz Burz, Zaklinacz Śmierci. Tu będzie problem z wyciąganiem tych książek, tak mi się wydaje. Dobra, <laughs> wyciągniemy sobie Zakon Mimów, no ale naprawdę nie miałam co zrobić już z tymi książkami. A w ogóle bardzo mocno kocham tą serię, więc na pewno będę musiała zrobić reorganizację reorganizacji, żeby Chimę umieścić może gdzieś indziej. W ogóle tak mi się przypomniało, bo ja nie wiem, czy wspominałam o tym, że w Zaklinaczu Śmierci jasne, mamy więcej smoków, ale że są to baby smoki. Naprawdę nie znam żadnej takiej fantastyki, w której mamy małe smoki. A tutaj są małe smoki, to bardzo mi się podobało. Ja w ogóle bardzo mocno kocham starcie królestw, to wszystko, co się tutaj dzieje, więc raz jeszcze leci polecajka i nie mam pojęcia, jak to teraz zmieścić. W ogóle tak, to też objęłam patronatem medialnym, więc no kocham Chimę, kocham Chimę. I teraz zastanawiam się, jak ją tutaj wcisnąć. Znowu będę musiała wyciągać te książki, bo one są tak, tak podopychane, że potem mam problem z ich wyciąganiem. Także tak przedstawia się moja biblioteczka po reorganizacji, którą będę musiała raz jeszcze zreorganizować. Zwłaszcza te półki na górze, bo wyglądają okropnie. Więc to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za zobaczenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.